Cześć kochani, zapraszam Was dzisiaj na film, w którym zajmiemy się tematem hitów z apteki, hitów, które przydają się w codziennej pielęgnacji i są, słuchajcie, czasami o niebo lepsze niż na przykład słoik kremu, który kosztuje 200 zł. Ale dzisiaj przemycę też dla Was tutaj produkty, które moim zdaniem po prostu trzeba w apteczce w domu mieć, bo są bardzo, bardzo przydatne. Jeżeli jest to temat, który Was interesuje, oglądajcie film dalej. Na początek prawdziwa petarda i wydaje mi się, że tutaj nie pomylę się, jeżeli powiem, że jest to kosmetyk, który na rynku dostępny jest już od dziesiątek lat, dlatego że sama żyję lat 30, a pamiętam jeszcze, że w czasach, kiedy chodziłam do podstawówki, praktycznie każdy dzieciak posiadał ten balsam w kieszeni kurtki zimą, kiedy mamy problem ze spierzchniętymi, przesuszonymi ustami. I tutaj mowa oczywiście o Tisane, czyli balsamie do ust, który pewnie większość z Was teraz rozpoznaje na ekranie. Jest to, słuchajcie, taki słoiczek z balsamem, który nakładamy na usta, kiedy właśnie one są przesuszone i on przepięknie regeneruje takie spękane usta, zwłaszcza zimą, kiedy ten klimat jest taki, wiecie, agresywny i te usta po prostu dostają po tyłku, to przydaje się bardzo. Jeżeli jesteście osobami, które są w trakcie kuracji retinoidami, to również myślę docenicie ten balsam. On naprawdę przepięknie radzi sobie z nawilżeniem ust. Mogę chyba śmiało powiedzieć, że pomimo, że na rynku jest już tak długo, to cały czas jest dużo lepszy niż te nowości, które systematycznie pojawiają się i cenę przebijają, nie wiem, kilkukrotnie. Także ja od siebie naprawdę gorąco polecam. Uważam, że jest to prawdziwa perełka apteczna w bardzo przystępnej cenie, którą po prostu trzeba znać. A teraz, moi drodzy, podzielę się z Wami recepturą na lek, która krąży w mojej rodzinie już od lat. Myślę, że śmiało mogę powiedzieć, że jest przekazywana z pokolenia na pokolenie i to jest lek, który trzeba zrobić w aptece na podstawie receptury. Taką recepturę może wypisać lekarz, ale możecie też podać konkretną listę produktów i wtedy po prostu macie wyższą cenę za lek, ale nadal możecie go sobie stworzyć. To jest proszek, który pokochają osoby, które noszą obuwie długie godziny, którym pocą się stopy, a co za tym idzie, wydzielają potem, nie wiem, nieprzyjemny zapach. Ja pokochałam ten proszek w czasach, kiedy pracowałam w gastronomii jako kelnerka. Długie godziny, kto pracował w tej branży, to wie, że po prostu ściągnięcie potem butów po tylu godzinach to jest jakaś hardkorowa jazda. No i właśnie, ten proszek pomaga trochę te stopy wyciszyć, one się tak nie pocą, przez to też nie wydzielają nieprzyjemnego zapachu. Więc osoby, które mają ten problem, naprawdę gorąco polecam. Dostajecie w aptece taki słoiczek, ja tutaj mam go akurat w takiej formie. Zostawię Wam recepturę w opisie, teraz też na ekranie wyświetlę to, z czego się ten proszek składa. Podejrzewam, że są jakieś zasypki, których można używać w zastępstwie, ale ja polecam Wam ten konkretny przepis, dlatego że on od lat jest sprawdzony i sprawdza się naprawdę Genialnie. Wsypujecie odrobinę tego proszku albo do skarpetek, albo do butów i dzieje się magia. Życiowy problem, a to jest właśnie sposób, jak sobie z tym poradzić. Ja od siebie gorąco polecam. Skoro już przy temacie stóp jesteśmy, to zajmijmy się kolejnym życiowym problemem, a teraz latem, zwłaszcza na czasie, czyli takie przesuszone, zrogowaciałe stopy. I tutaj o kremie, o którym za chwilę powiem, przetestowaliśmy go na Arnim i słuchajcie, w momencie, kiedy miał naprawdę już takie mocno przesuszone stopy, śmialiśmy się, że po prostu stopami gwoździe może wbijać i ja naprawdę nie wiedziałam już, jak mu pomóc poza, wiecie, takim pumeksowaniem, nawilżaniem kremem z drogerii. I słuchajcie, wyczytałam wtedy w internecie, że jest coś takiego jak kremobaza 50%. To jest krem, który ma właśnie takie właściwości złuszczające, eliminujące zrogowacenia. To jest jedno z wyższych stężeń mocznika, które dostaniecie w produkcie, 50%, naprawdę sporo. Zwłaszcza, że na przykład w takich kremach w drogerii to stężenie wynosi około 10-15% maksymalnie. I jest to krem, który można używać też do stóp, łokci, kolan, więc w zależności od tego, wiecie, z czym macie problem, to możecie sobie ten krem nakładać. Arni rano i wieczorem nakładał taką grubszą warstwę, zakładał skarpetki i to pięknie pracowało wtedy na skórze. Słuchajcie, nie kłamę, po 2 tygodniach stopy były jak u Bobasa. Rewelacja, ja nie wierzyłam, że coś takiego <laughs> można osiągnąć kremem, a jednak cena jest bardzo przystępna i uważam, że jeżeli ktokolwiek ma problem właśnie z takimi stwardniałymi stopami, czy właśnie, nie wiem, są osoby, które pracują na kolanach, wiem, że dziewczyny, które robią paznokcie, mają problem z takim tutaj zesztywniałym, z ciemnym też łokciem, który często jest taki, wiecie, właśnie twardawy. Myślę, że musicie się z tym kremem po prostu zapoznać, jest rewelacyjny. Tak. Niech kamieniem rzuci ten, kto w podstawówce nie wychodził do pielęgniarki po krople żołądkowe na bolący brzuszek. Ale dzisiaj nie o tym działaniu kropli żołądkowych chciałabym tutaj poruszyć inne właściwości tego produktu, o których mówi się od niedawna coraz więcej. Wyczytałam na blogu kosmetycznej hedonistki bodajże, że krople żołądkowe sprawdzają się świetnie jako dodatek do wcierek. Można zastosować krople żołądkowe w ogóle samodzielnie jako wcierkę do skóry głowy, która będzie działała pobudzająco na Wasze włosy, jeżeli chodzi o wzrost, ale może działać też, tak wiecie, antyseptycznie, przeciwłupieżowo, dlatego że same krople żołądkowe mają też właściwości takie antybakteryjne Mówi się wiele o tym, że właśnie tutaj krople żołądkowe generalnie są z kompleksu ziół, tam macie rumianek, miętę, kozłka chyba lekarskiego, czekajcie, sprawdzę, żebym nie chlepnęła żadnej głupoty. Tak, kozłek lekarski, dziurawiec i to są zioła, które właśnie potrafią przepięknie pobudzać włosy do wzrostu, więc no rewelacja, powiem Wam szczerze, że tak naprawdę koszt żaden, bo i tak te krople żołądkowe warto w domu mieć. Sama zaczęłam tę metodę testować jakiś czas temu i dorzucam sobie po prostu kilka kropli do wcierek, których używam do skóry głowy. Nie używam ich samodzielnie, dlatego że tutaj jest etanol w składzie i jednak trochę się boję tego alkoholu na skórę, tak wiecie, nakładać, ale jako dodatek sprawdza się świetnie, ja lubię w ogóle ten zapach, także jeżeli o tym jeszcze nie słyszeliście, to gorąco polecam poczytać sobie troszeczkę krople żołądkowe jako, słuchajcie, preparat do skóry głowy na piękne włosy. Kiedyś stojąc w aptece w kolejce usłyszałam, jak farmaceutka poleca pewnej pani maść, która jest stricte do oczu, ale jako produkt nawilżający skórę pod oczami. Pani szukała czegoś takiego intensywnie nawilżającego na skórę pod okiem, kremu pod oczy. No i właśnie byłam w szoku wtedy, że właśnie farmaceutka poleca maść, taki krem Vitapos, tak się to nazywa. To jest produkt maść do oczu z witaminą A, więc ja teraz tego nie używam, ale bardzo lubię po ten krem sięgać w sytuacjach, kiedy długo przebywałam w jakimś klimatyzowanym pomieszczeniu, w samolocie i ta skóra jest, wiecie, taka wysuszona, że aż po prostu błaga o nawilżenie. Wtedy ten Vitapos po prostu działa jak taki zabieg wręcz nawilżający. Nie polecałabym nakładania tego kremu na dzień, zwłaszcza jeżeli nosicie makijaż, dlatego że jest to naprawdę mocne takie nawilżenie. Powiedziałabym, że to podchodzi wręcz pod taką wazelinkę, więc jeżeli chcecie nałożyć korektor, no to niekoniecznie będzie się to trzymało, ale na noc polecam nałożyć sobie taką troszeczkę grubszą warstwę. Bardzo zaskakujący produkt, powiem szczerze, że sama bym w życiu nie wpadła na to, żeby używać maści, kremu do oczu pod oczy, ale no słuchajcie, kiedyś mówiło się o tym, że na przykład Revitalash został stworzony przez przypadek tak naprawdę, bo tam pamiętam, że mąż stworzył żonie preparat. Tam się jakoś okazało, że krople na jaskrę miały jakiś składnik, który powodował, że rzęsy pięknie rosły i właśnie tak powstał, pamiętam, Revitalash, więc no słuchajcie, myślę, że takich preparatów w aptece jeszcze znaleźć kilka można, ale tak, Vitapos zdecydowanie zaskakujące odkrycie. Teraz o kolejnej aptecznej legendzie, którą w apteczce moim zdaniem po prostu trzeba posiadać ze względu na to, że ma tak szerokie spektrum działania, że ona się Wam zawsze w domu przyda. I to jest Retimax 1500, maść, która również kosztuje grosze, a ma tak szerokie spektrum działania, że po prostu wow. Przeczytam Wam może wskazania z Tył tubki podrażniona, przesuszona skóra, popękane kąciki ust, starzenie się skóry, po chemicznym usuwaniu naskórka, po skórnych zabiegach laserowych, po opalaniu i tak dalej. Tak naprawdę to Retimax może śmiało zastąpić, nie wiem, kremy przeciwtrądzikowe, przeciwstarzeniowe, bo takie ma też właściwości, można śmiało używać go jako produktu przeciwzmarszczkowego. Super sprawdza się w sytuacjach, kiedy macie trądzik i chcecie podziałać właśnie tak regeneracyjnie. W składzie mamy oczywiście tą witaminę A, która popularnie zwana jest witaminą młodości, retinolem, to jest też zamienna nazwa, ale jest też lanolina, parafina, wazelina, czyli takie, wiecie, substancje otulające skórę, natłuszczające, więc w sytuacjach, kiedy potrzebujecie takiego plastra regeneracyjnego, to naprawdę Retimax wjeżdża po prostu jak masełko. Sprawdza się fenomenalnie, no zastosowań jest tak naprawdę całe, całe mnóstwo. Kiedy na przykład jesteście po takich silnych zabiegach kwasami na twarz, to Retimax przepięknie się sprawdza. No nie wiem, w sytuacji, kiedy przesadziliście ze słońcem i wręcz macie takie poparzenia na skórze, to Retimax również tutaj pięknie sobie poradzi. Zastosowań jest całe mnóstwo. Ja znam osoby, które używają tego w ogóle jako kremu. Pamiętajcie tylko, że tutaj jest witamina A, więc jeżeli jesteście w ciąży, no to witamina A absolutnie odpada. No i to tyle ode mnie, ale tak Retimax moim zdaniem trzeba mieć. W kwestii takiej przesuszonej skóry mam jeszcze dwa preparaty, które chciałabym tutaj Wam polecić. Jeden z nich to już jest taki klasyk, który pewnie większość kojarzy. Bepanthen, absolutna legenda, oczywiście przez większość kojarzona jako taki krem dla bobasów, gdzieś tam na odparzenia, tak, odparzenia pieluszkowe u niemowląt, ale używałam tej maści też po zrobieniu tatuażu, żeby, wiecie, wszystko się pięknie wygoiło. Ten Bepanthen bardzo ładnie tę skórę nawilżał, natłuszczał, więc w momencie, kiedy faktycznie gdzieś widzę, że ta skóra zaczyna się bardzo przesuszać, tak jak właśnie na przykład na łokciach, to lubię sobie Bepanthen nakładać taką grubszą warstwą i świetnie się to sprawdza. Ale jest też tańsza opcja Linomag, która działa równie dobrze, powiedziałabym, że jest jeszcze bardziej taka natłuszczająca, więc w sytuacjach, kiedy czujecie, że naprawdę potrzeba Wam takiego, wiecie, fest nawilżenia, natłuszczenia, to ten Linomag wjeżdża wtedy jak masełko. Lubię go używać też właśnie na stopy, kiedy zakładam, wiecie, skarpetki na noc, potem rano one są przepięknie nawilżone, mięciutkie. To jest maść generalnie o bardzo szerokim spektrum działania. Można używać jej też na przykład na spierzchnięte usta, jak gdzieś, nie wiem, zrobi Wam się jakiś suchy placek na skórze, to ten Linomag również sobie naprawdę przepięknie radzi. Teraz słuchajcie, prawdziwy hicior, dlatego że tę maść można kupić w aptece już za około 3 zł, a jest to prawdziwe remedium w czasie, kiedy macie na przykład katar i spękany, sfatygowany, czerwony, wysuszony, podrażniony nos.
Radzi sobie z katarem świetnie i to jest, słuchajcie, maść majerankowa. Prawdziwa legenda, jeżeli chodzi właśnie o radzenie sobie z takim zakatarzonym nosem. No, w czasie przeziębienia potrafi czynić cuda. Fajne jest to, że jest to w miarę naturalny produkt, więc też jeżeli nie możecie sięgnąć po nic innego, to maść majerankowa gdzieś tam w pogotowiu warto, żeby była. Ja kiedy właśnie mam katar i wiecie, już po prostu każde sięgnięcie po chusteczkę kojarzy Wam się z bólem, no to ta maść wtarta tutaj delikatnie w nos, broń Boże od środka, tylko smarujemy zewnątrz nosa, potrafi pięknie go zregenerować. Mam wrażenie, że też dodatkowo jakoś tak hamuje ten katar. Tutaj nie ma, nie wiem, jakiegoś takiego zapachu, który, wiecie, odetka Wam drogi oddechowe, ale coś tutaj jest takiego, że z tym katarem łatwiej sobie po prostu potem poradzić. Ja od siebie gorąco polecam, to jest chyba jeszcze taki babciny sposób, który moim zdaniem jest niezastąpiony. Spróbujcie <laughs> następnym razem, kiedy będziecie zakatarzeni, uwierzcie mi, pokochacie się z tą maścią. Kolejna maść, krem, która zawsze w mojej apteczce jest, w tym w apteczce podróżnej, zawsze pakuję ją, kiedy gdzieś wyjeżdżamy. Mowa tutaj o takiej malutkiej saszetce. Ona chyba dostępna jest też w tubce, ale ja kupuję zawsze te małe saszetki, bo zazwyczaj już nie ma potrzeby, nie wiem, zużywania większej ilości, bo działa bardzo szybko, bardzo intensywnie. To jest maść, która ma właściwości antybakteryjne, więc w sytuacjach, kiedy boicie się jakiegoś, nie wiem, zakażenia, kiedy się skaleczycie, oparzycie, to nakładacie wtedy po prostu Tribiotic i to pięknie tę ranę regeneruje. Sprawdził się już kilka razy w sytuacjach, kiedy po prostu ktoś zrobił sobie kuku na wyjeździe, no to ten Tribiotic po prostu wjeżdżał wtedy jako taki plasterek ochronny. Uważam, że w domu po prostu typowy must have, co tu dużo mówić, trzeba mieć. Jeżeli chodzi o trądzik, to ja w swoim życiu na szczęście większych problemów nigdy nie miałam, ale jak to kobieta, zwłaszcza przed okresem, miewam gdzieś tam jakieś wypryski w okolicach brody, albo nie wiem, kiedy najem się czegoś pikantnego albo słodkiego, skóra mi po prostu reaguje. I tutaj chciałabym teraz powiedzieć o rzeczy maści, która no, jest szczerze bardzo nieatrakcyjna, dlatego że ani ona ładnie nie pachnie, ani nie wygląda. I to jest, słuchajcie, maść ichtiolowa, czyli produkt, który myślę większość z Was kojarzy. Ja tutaj mam taką o stężeniu 10%. Słuchajcie, no zapach, nie wiem, przypomina mi coś takiego pokrewnego z ropą, kolor brązowy, więc też naprawdę <laughs> nieatrakcyjny. Ale w sytuacjach, kiedy pojawia mi się jakiś wyprysk, lubię nałożyć sobie taką grubą warstwę tej maści ichtiolowej, nakleić plasterek i na noc po prostu pozwolić temu wyjść na powierzchnię skóry, dlatego że maść ichtiolowa działa jako produkt, który jakby wypycha na powierzchnię skóry coś, co zalega Wam w środku, więc w przypadku wyprysków działa to naprawdę świetnie i pomaga się szybciej z wypryskami uporać. Także maść ichtiolową warto moim zdaniem w domu mieć, jeżeli takie problemy ze skórą miewacie. Na koniec zostawiłam jeszcze naturalny środek, który ma również bardzo fajne, różne zastosowania, w tym regenerację skóry po opryszczce, z którą ja regularnie w swoim życiu niestety mam problem. Raz, dwa razy w roku wyskakuje mi nad ustami jakaś opryszczka i właśnie olejek herbaciany z drzewa herbacianego pomaga działać tak antybakteryjnie, regenerująco na skórę. Nakłada się po prostu troszkę tego olejku, wmasowuje w tą opryszczkę i dzięki temu mam wrażenie, że ona znika szybciej, zwłaszcza jeżeli zareagujecie w odpowiednim momencie, kiedy czujecie, że już Was coś zaczyna swędzieć, ta skóra jest taka troszkę napięta, no to wtedy idealny jest to moment, żeby już gdzieś tam natrzeć sobie to miejsce olejkiem z drzewa herbacianego. Poza tym wiem, że sporo osób używa tego olejku na różne zmiany na skórze, gdzieś tam jakieś trądzikowe historie, wiem, że niektórym pomaga. Nie wiem, nie korzystałam, ale lubię korzystać też z tego olejku w sytuacjach, kiedy jestem przeziębiona, trzeba mi trochę, wiecie, ulżyć i poradzić sobie z katarem. Ten olejek pomaga troszeczkę drogi oddechowe udrożnić. Tak, udrożnić to jest to słowo, którego szukałam, więc fajnie sprawdza się jako dodatek gdzieś tam do kąpieli albo w sytuacji, kiedy macie na przykład taki kominek i po prostu do odrobiny wody dodajecie kilka kropli tego olejku i te opary fajnie Was inhalują w pomieszczeniu. Także również produkt o szerokim spektrum działania, tak naprawdę koszt bardzo niewielki, no i dodatkowy plus za to, że jest to preparat o naturalnym składzie. Dzisiaj ode mnie to już wszystko, ale jestem w stanie dać sobie ręce i nogi uciąć, że Wy znacie jeszcze jakieś inne perełki apteczne, o których ja tutaj dzisiaj nie wspomniałam. Myślę, że wszyscy będziemy wdzięczni, jeżeli zostawicie je w komentarzach. Pamiętajcie, że ja zawsze po publikacji filmu jestem tutaj z Wami, odpisuję na Wasze komentarze, wchodzę z Wami w dialog, więc piszcie. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, jeżeli treści na kanale Wam się podobają. Jeżeli tematyka niekoniecznie do Was trafia, możecie zostawić oczywiście łapkę w dół i będzie mi bardzo, bardzo miło, jeżeli dołączycie do grona takich stałych widzów. Możecie zasubskrybować mój kanał po więcej, żeby być tutaj po prostu na bieżąco, regularnie. No, to dzisiaj to tyle. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się, pa pa!